Kiedy wybierasz, żeby się nie tłumaczyć, dzieje się coś potężnego. Cisza może być niszczącym narzędziem. Ma moc sprawić, że druga osoba zacznie kwestionować swoją własną decyzję. To nie jest tylko wybór słów, to wybór obecności. Kiedy odmawiasz wyjaśnień, pojawia się wątpliwość. To, co druga osoba sądziła, że wie, teraz zamienia się w niepewność. Czy zauważyłeś, jak brak odpowiedzi może być bardziej wpływowy niż tysiąc słów? Kiedy trwasz w milczeniu w obliczu ataku lub krytyki, przekaz, który wysyłasz, jest jasny. Nie musisz się bronić. To może zdestabilizować ludzi wokół ciebie, zmuszając ich do zastanowienia się nad swoimi własnymi działania i wyborami. Pewność, którą mieli, może zacząć chwiać się. To milczenie nie jest znakiem słabości, ale demonstracją siły. Ukazuje, że jesteś pewny swoich decyzji, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. Jednak ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że ta strategia może wywołać różne reakcje. Niektórzy mogą poczuć się sprowokowani, inni zdezorientowani. To psychologiczna gra, która może prowadzić do zmiany dynamiki w relacji. To zachowanie polegające na nietłumaczeniu się może wydawać się proste, ale ma głębokie korzenie. Często ludzie czują się zobowiązani do wyjaśnień z obawy przed byciem źle zrozumianymi lub odrzuconymi. Jednak kiedy stoisz na swoim bez szukania walidacji, ustawiasz nowy standard. Druga osoba może zacząć kwestionować nie tylko twoje słowa, ale także swoje własne intencje i decyzje. Kiedy wkracza wątpliwość, co się dzieje z relacją? Pewność, która wcześniej istniała, może zamienić się w niepewność. To, co wydawało się solidne, teraz chwieje się. Ta kruchość może prowadzić do ponownego rozpatrzenia oczekiwań, jakie każdy miał. Jeśli nie tłumaczysz się, druga osoba może zacząć się zastanawiać, czego naprawdę tutaj chce. Czy ten związek nadal mi służy? Niezwykle ważne jest rozpoznanie, że ta gra w milczenie może być formą samoobrony. Nie musisz poddawać się pytaniom, które nie mają sensu. Milczenie jest przestrzenią do refleksji zarówno dla ciebie, jak i dla drugiej osoby. Pozwala obu stronom zastanowić się nad tym, co naprawdę jest ważne i co może być zagrożone. Jeśli dotarłeś aż tutaj, zwróć uwagę. To jest znak. Znak, że masz moc kształtowania dynamiki swoich relacji. Milczenie może być tak potężne, że może skłonić kogoś do ponownego przemyślenia swoich decyzji. Zasługujesz na to, by mieć głos, ale także masz prawo zdecydować się nie tłumaczyć. To, co czujesz i decydujesz, jest legitymne. Od teraz używaj swojego milczenia z mądrością. Nie musisz się tłumaczyć. Wątpliwość, która pojawia się w umyśle drugiej osoby, może być pierwszym krokiem do niezbędnej zmiany.
Masz prawo żyć według swoich prawd, bez potrzeby ich wyjaśniania. Stawką jest twoje dobro, twój spokój. Milczenie to płodna ziemia do refleksji. Kiedy decydujesz się nie tłumaczyć, tworzysz przestrzeń, w której druga osoba może skonfrontować swoje własne emocje i działania. To okazja dla obu stron, by przemyśleć relacje, zakwestionować to, co zostało zbudowane i ewentualnie ocenić swoje oczekiwania na nowo. Ten proces nie zachodzi z dnia na dzień. Wątpliwość, która się pojawia, może przejawiać się na różne sposoby. Niektóre osoby mogą czuć się niepewnie i szukać odpowiedzi, podczas gdy inne mogą poczuć się wyzwane i reagować impulsywnie. Niezależnie od reakcji jedno jest pewne – dynamika interakcji zmienia się. Nie jesteś już tylko osobą reagującą, prowokujesz wewnętrzną refleksję u drugiej osoby. Tego rodzaju interakcja wymaga odwagi. Wybierając milczenie, zajmujesz stanowisko zdecydowane i stanowcze. Nie jest to łatwe, zwłaszcza w świecie, w którym często domaga się od nas uzasadnienia i wyjaśnienia. Często presja społeczna zmusza nas do usprawiedliwiania naszych wyborów, jakbyśmy potrzebowali aprobaty innych, by być prawdziwymi. Jednakże, odmawiając udziału w tym cyklu, potwierdzasz swoją własną rzeczywistość. Ponadto warto być świadomym, że milczenie może być interpretowane na różne sposoby. Niektóre osoby mogą postrzegać to jako słabość, ale ty wiesz, że tak nie jest. Po prostu wybierasz nie angażować się w dialog, który ci nie służy. Może to być trudne, ale jest również wyzwalające. Nie usprawiedliwiając się, oddalasz się od oczekiwań innych i zbliżasz do swojej własnej prawdy. To jest istota dbania o siebie. Kiedy ustanawiasz ten nowy standard, może to mieć głęboki wpływ na relacje. Druga osoba może zacząć dostrzegać cię w nowy sposób. To, co kiedyś było uważane za niepewność, teraz staje się oznaką siły. Ta zmiana postrzegania może być dezorientująca dla kogoś, kto jest przyzwyczajony do kontrolowania dynamiki. To, co robisz, to zaproszenie dla drugiej strony do zastanowienia się nad własnymi intencjami i motywacjami. Co więcej, nie usprawiedliwiając się, chronisz się przed interakcjami, które mogą być szkodliwe. Często krytyka i ataki nie są skierowane przeciwko tobie, ale odzwierciedlają niepewność drugiej osoby. Wybierając milczenie, chronisz się przed toksycznym środowiskiem. Jest to szczególnie ważne, gdy zdajesz sobie sprawę, że relacja nie przyczynia się do twojego osobistego rozwoju. Nie musisz czuć się zobowiązana do wyjaśniania czy obrony swoich wyborów. Innym istotnym wymiarem tego milczenia jest pewność siebie, którą można z niego czerpać. Po takim zachowaniu afirmujesz swoje przekonania i wartości. Ta pewność siebie nie tylko ma pozytywny wpływ na twoje życie osobiste, ale może także inspirować innych do przyjęcia podobnej postawy. Obserwując cię, jak trzymasz się swoich zasad, ludzie wokół ciebie mogą zacząć kwestionować swoje własne wzorce i uwalniać się od tych, które im nie służą.
Niemniej jednak ważne jest, abyś była uważna na sygnały, które wysyła druga osoba. Brak uzasadnienia nie zawsze prowadzi do pozytywnej refleksji. Niektórzy mogą zareagować wrogością lub oporem. Kluczowe jest, abyś pozostała zdecydowana w swojej decyzji, ale jednocześnie była otwarta na słuchanie. Dialog może być ważną częścią procesu, nawet jeśli nie czujesz potrzeby uzasadniania swoich działań. Gdy wątpliwości zaczynają przenikać umysł drugiej osoby, jest to dogodny moment na rozwój. Mogą zastanawiać się nad naturą relacji, swoimi intencjami i tym, czy rzeczywiście są zgodne z ich wartościami. Ta refleksja może prowadzić do ponownej oceny oczekiwań i nowego sposobu relacjonowania się. Brak uzasadnienia tworzy przestrzeń nie tylko dla ciebie, ale również dla drugiej strony. Ten proces może również być wezwaniem do zmiany. Czasami milczenie ujawnia prawdy, które były ukryte w codziennych interakcjach. Jeśli druga osoba zaczyna kwestionować swoje intencje, może to być pierwszy krok do tego, aby obie strony zastanowiły się, czy relacja nadal jest korzystna. Może to być moment transformacji, w którym otwierają się nowe ścieżki i ujawniają się nowe prawdy. Praktyka milczenia jako formy oporu i afirmacji może być głęboko wyzwalająca. Pozwalasz sobie być autentyczną bez potrzeby dostosowywania się do oczekiwań innych. Tworzy to przestrzeń autentyczności, gdzie dialog, kiedy jest potrzebny, może być bardziej znaczący. Nie tylko się bronisz, ale także tworzysz nową formę interakcji opartą na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Z czasem ta praktyka może stać się częścią tego, kim jesteś. Odmawiając uzasadniania swoich wyborów, stajesz się bardziej świadomy swoich potrzeb i granic. Milczenie nie jest formą unikania rozmowy, ale sposobem na uhonorowanie swoich emocji i decyzji. Uczysz się, że chroniąc siebie, chronisz również swoje relacje, pozwalając im ewoluować lub przekształcać się w razie potrzeby. Na szali leży twój spokój i dobre samopoczucie. Masz prawo żyć swoimi prawdami bez presji wyjaśnień. Od teraz używaj swojego milczenia jako narzędzia umożliwienia. Uznaj, że choć mogą pojawiać się wątpliwości, masz moc formowania dynamiki swoich relacji. Nie musisz się usprawiedliwiać. To, co czujesz i decydujesz, jest uzasadnione. Czas zaakceptować tę prawdę i pozwolić, by milczenie mówiło za ciebie. Milczenie może być również przestrzenią do samopoznania. Kiedy decydujesz się nie usprawiedliwiać, otwierasz drzwi do wewnętrznej refleksji. To wtedy możesz eksplorować swoje emocje i lepiej rozumieć swoje wybory. Zamiast tracić się w wyjaśnieniach, koncentrujesz się na tym, co naprawdę się liczy, swojej prawdzie. Ta praktyka może przynieść jasność co do twoich potrzeb i pragnień. Powszechne jest, że odmawiając usprawiedliwiania się, poczujesz początkowy dyskomfort. To uczucie jest normalne, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni do szukania zewnętrznej walidacji.
Jednak istotne jest, aby rozpoznać, że ten dyskomfort może być pierwszym sygnałem, że oddalasz się od wzorców, które już ci nie służą. Od tego momentu praktyka milczenia staje się ćwiczeniem wolności, w którym uczysz się priorytetować siebie. Kiedy zachowujesz milczenie, chronisz się również przed cyklem emocjonalnej manipulacji. Często ludzie wokół ciebie mogą używać twoich słów jako broni, próbując sprawić, byś czuła się winna lub niepewna siebie. Cisza przerywa ten cykl. Staje się barierą, która uniemożliwia tym toksycznym, dynamicznym oddziaływanie na ciebie. Nie tłumacząc się, unikasz angażowania się w dyskusje, które do niczego nie prowadzą. Ważne jest, aby zrozumieć, że brak usprawiedliwień nie oznacza, że oddalasz się od relacji. Wręcz przeciwnie, często jest to sposób na wzmocnienie więzi. Pozwalając drugiej osobie kwestionować swoje własne intencje, tworzysz przestrzeń do bardziej znaczącego dialogu w przyszłości. Ta przestrzeń może prowadzić do głębszych i autentycznych rozmów, w których oboje możecie eksplorować swoje emocje i oczekiwania. Ta gra ciszy może wywołać różne reakcje. Niektóre osoby mogą poczuć się wyzwane, podczas gdy inne mogą poczuć się zmuszone do otwarcia dialogu. Ważne jest, aby być uważnym na te reakcje. Cisza może być potężnym narzędziem, ale konieczne jest również, aby być gotowym do słuchania i komunikacji, gdy nadejdzie odpowiedni czas. To nie oznacza, że musisz wrócić do tłumaczenia swoich działań, ale że jesteś otwarta na eksplorowanie niuansów relacji. Kiedy wybierasz milczenie, także uwalniasz się od potrzeby zadowalania innych. Często jesteśmy warunkowani, aby zadowalać innych, spełniać cudze oczekiwania. To zachowanie może być wyczerpujące i ostatecznie szkodliwe. Nie tłumacząc się, potwierdzasz swoją autonomię i prawo do istnienia bez ciągłej presji, aby być akceptowaną. To jest forma dbania o siebie, która może zmienić nie tylko sposób, w jaki siebie postrzegasz, ale także jak widzą cię inni. Jeśli druga osoba zacznie zastanawiać się nad swoimi intencjami, może to stworzyć przestrzeń do wspólnego przemyślenia relacji. Mogą pojawić się pytania, czy jesteśmy naprawdę zgodni? Lub czy nasze oczekiwania są kompatybilne? Tego typu refleksja jest kluczowa, aby oboje mogli się rozwijać, zarówno indywidualnie, jak i wspólnie. Ten proces nie dotyczy tylko ciebie, to także szansa, aby druga osoba mogła się rozwijać. Ponadto należy pamiętać, że milczenie nie jest uniwersalnym podejściem. Nie wszyscy będą się czuli komfortowo z tą praktyką. Niektóre osoby mogą czuć się zagrożone lub niepewne w obliczu twojego milczenia. W takich przypadkach ważne jest, aby zachować wrażliwość i rozeznanie. Oceń sytuację i zastanów się, czy dialog nie byłby bardziej odpowiedni. Kluczowe tutaj jest zachowanie równowagi. Wiedzieć, kiedy się wycofać, a kiedy zaangażować się. Milczenie może również działać jak lustro, odbijając niepewności i wyzwania drugiej osoby.
Kiedy się nie usprawiedliwiasz, to może wywołać kryzys sumienia u drugiej strony. Taki kryzys może być niewygodny, ale jest częścią procesu wzrostu. Czasami trzeba zburzyć sposób, w jaki się komunikujemy, aby móc budować zdrowsze i bardziej autentyczne relacje. Z drugiej strony, taka praktyka może nie być dobrze przyjęta przez wszystkich. Niektórzy mogą zareagować wrogością, czując, że ich bezpieczeństwo jest zagrożone. Ważne jest, aby zdać sobie z tego sprawę i być przygotowanym na takie reakcje. Milczenie można interpretować na różne sposoby, w zależności od dynamiki, która istnieje między wami. Uznaj, że brak usprawiedliwień może być postrzegany jako forma oporu, ale może również być interpretowany jako wyzwanie wobec sposobu, w jaki inna osoba się odnosi. Niezależnie jednak od reakcji innych osób, powinieneś trzymać się swojej decyzji, ustalając wyraźne granice i afirmując swoją obecność. Jest to umiejętność istotna w każdej relacji. Wzajemny szacunek jest podstawą każdej zdrowej interakcji, a poprzez brak usprawiedliwień wymagasz tego szacunku. Z czasem ta praktyka milczenia może stać się naturalną częścią twojej komunikacji. Możesz zauważyć, że nie musisz się usprawiedliwiać na każdym kroku. To nie oznacza, że staniesz się osobą zamkniętą lub niedostępną. Wręcz przeciwnie, cisza może stworzyć nową formę połączenia, gdzie dialogi stają się bardziej znaczące, a interakcje bardziej autentyczne. Praktyka milczenia jako forma oporu i afirmacji może stopniowo stać się integralną częścią twojej tożsamości. Stajesz się bardziej świadomy swoich emocji i bardziej zręczny w rozpoznawaniu, co naprawdę się liczy. To może zmienić sposób, w jaki odnosisz się do innych i do siebie samego. To, co czujesz i postanawiasz, jest uzasadnione. Nie potrzebujesz zewnętrznej aprobaty, aby żyć swoją prawdą. Cisza jest potężnym narzędziem do kształtowania swoich relacji. Używaj jej z rozwagą i świadomością. Od teraz afirmuj siebie. Nie musisz się usprawiedliwiać. To jest twoja prawda i to wystarczy. Kiedy decydujesz się nie usprawiedliwiać, zaczynasz tworzyć przestrzeń osobistej wolności. Ta decyzja nie sprowadza się tylko do unikania potrzeby wyjaśniania swoich działań. Chodzi o afirmację swojej autonomii. Twoje decyzje są twoje i mogą stanowić punkt zwrotny w twoich interakcjach. Brak usprawiedliwień wprowadza zmiany w dynamice relacji. Za każdym razem, gdy odmawiasz udzielania wyjaśnień, wysyłasz wyraźny komunikat, że twoja prawda jest wystarczająca. To często może powodować dyskomfort u drugiej osoby, ale ten dyskomfort może być katalizatorem do głębszego przemyślenia relacji. Tego rodzaju interakcja nie dotyczy tylko ciebie, jest zaproszeniem do tego, aby druga osoba również się zastanowiła. Kiedy rezygnujesz z potrzeby usprawiedliwiania swoich wyborów, może to prowadzić do ponownej oceny, jak druga osoba postrzega samą siebie. Interakcje stają się przestrzenią refleksji, gdzie obie strony mogą eksplorować, co jest naprawdę ważne.
Dodatkowo milczenie przenosi odpowiedzialność na drugą osobę. Nie tłumacząc się, nie tylko dystansujesz się od cyklu walidacji. Wymagasz od drugiej strony, aby zastanowiła się nad własnymi intencjami i działaniami, co stymuluje środowisko dojrzałości emocjonalnej. Warto podkreślić, że ta praktyka może wymagać praktyki i odwagi. Strach przed niezrozumieniem lub wywołaniem konfliktów jest powszechną barierą. Jednak trwając w tym wyborze, wzmacniasz swoją pewność siebie i zachęcasz innych do tego samego. Odrzucając potrzebę usprawiedliwiania swoich decyzji, nie izolujesz się. Tworzysz zdrowszą przestrzeń do komunikacji. To może w końcu prowadzić do bardziej szczerych i znaczących dialogów. Milczenie w tym kontekście nie jest końcem, ale nowym początkiem. To podejście umożliwia również ochronę przed interakcjami, które nie przyczyniają się do twojego dobrego samopoczucia. Ustalając wyraźne granice, chronisz się przed toksycznymi sytuacjami. Milczenie staje się potężnym sojusznikiem, dostarczając ci jasności potrzebnej do podejmowania decyzji, które naprawdę odzwierciedlają twoje potrzeby. Praktyka milczenia może z czasem stać się cenną umiejętnością. Stajesz się bardziej świadomy, kiedy należy się wypowiedzieć, a kiedy strategiczniej jest milczeć. Ta świadomość jest ważnym krokiem w zapewnieniu, że twoje relacje opierają się na wzajemnym szacunku. W końcu pamiętaj, że masz prawo do istnienia bez potrzeby ciągłego usprawiedliwiania się. To, co przeżywasz i czujesz, jest autentyczne. Przyjmując swój spokój, pozwalasz sobie być prawdziwą wobec samej siebie, a ta autentyczność to prezent, który dajesz sobie i tym, którzy cię otaczają. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Weź głęboki oddech i zatrzymaj w sobie to, co dzisiaj poruszyło twoje serce. I jeśli ma to sens, podziel się tą historią z kimś, kto również potrzebuje to usłyszeć.